Hej, tu Alice i odcinek z serii Profil Postaci. Dzisiaj powiem trochę więcej o dwóch moich ockach, więc przed Wami Torino i Sakit. Torino jest specjalistą do spraw administracji. Przyznam, że wcześniej miał być trenerem personalnym, ale często wyobrażam sobie, że Tori większość czasu pracuje zdalnie. Ma żółte oczy i białe włosy, zwykle spięte w kucyk. Jest otocjonem o białym ogonie z miętowym końcem, a jego uszy są już całkowicie w kolorze miętowym, bez żadnych gradientów. W ogóle obczajcie sobie, jakie otocjony są urocze. Bardzo często ubiera się w odcienie szarości, ale też w pastelowo-różowe. Jeśli chodzi o hobby Torino, to głównie joga, gry planszowe, oglądanie seriali, ale koniecznie z kimś, oraz zbieranie przedmiotów z motywem truskawek, typu poszewka na poduszkę z wzorem właśnie tego owocka. Sakit aktualnie uczy się jeszcze na A S P i w przyszłości ma być grafikiem. Jest smokiem, ma niebieskie oczy i fioletowe włosy. Właściwie jego włosy nie są w jednolitym kolorze. Dopiero z bliska widać, że poza fioletem łączą w sobie róż i błękit. To dość częsta cecha u smoków. Jego brat na przykład ma włosy niebiesko-zielone, a Sakit lubi ubierać się w kolory takie jak czerń i błękit. Sakit ma typowe hobby dla domatora, czyli głównie rysowanie na tablecie graficznym, słuchanie muzyki oraz układanie puzli. Puzzle są super, nikt nie zmieni mojego zdania. A, no i spędzanie czasu ze swoimi przyjaciółmi, to czasami ma na to wystarczająco dużo energii społecznej. A teraz sekcja danych technicznych, czyli wiek, wzrost, głos postaci. Pokażą się właśnie teraz na ekranie takie rozpiski, możecie sobie przeczytać, a ja będę kontynuować. Tutaj szybko odnośnie wieku postaci, bo tak, Torino ma dwadzieścia trzy, a Sakit siedemnaście. Nie chcę wchodzić w dyskusję o to, czy to jest ok, czy nie, bo w przypadku fikcyjnych postaci ja osobiście nie widzę problemu w różnicy wieku. Właściwie to ta dwójka ma najbardziej przesłodzoną relację ze wszystkich moich postaci i zawsze jak ich sobie wyobrażam podczas jakichś spotkań z resztą ich grupy, to Sakit siedzi sobie obok Torina albo w okolicy gdzieś i uznaje jakby Torina za swoją strefę bezpieczeństwa, gdzie nic mu się nie stanie. Jedyne zagrożenie dla Sakita ze strony Torina to bardzo duża ilość przytulania, głaskania po główce, buziaków w czółko i bycia nazywanym najkochańszym skarbem albo maleństwem. Tak, Torino uwielbia przytulać swojego chłopaka. Jak już mówiłam, Torino jest otocjonem. Pamiętam, że kiedyś w początkowych wersjach bardzo długo był jeszcze fenkiem, ale potem to zmieniłam, bo te ciemniejsze oznaczenia, które ma otocjon, przypominały mi bardzo te, które Torino miał, kiedy jeszcze rysowałam ich jako zwierzaczki.
A, i nie jestem fanką Tolkiena i imię Torino to nie jest żadne nawiązanie do imienia jednego z krasnoludów z Hobbita. Yy, po prostu te kilka lat temu znalazłam je w jakimś spisie imion postaci fantasy. Nie pytajcie, to było bardzo dawno temu. I akurat Torino mi się spodobało. Nie wiem, czy zdrabnia się jako Tori, ale ja tak zdrabniam i będę w to wierzyć. Sakit co prawda nie ma na swojej rewce wypisanych żadnych pseudonimów, bo wszyscy używają po prostu jego imienia, pomijając może Torina, który nazywa go po prostu swoim małym skarbem. Wszystkie smoki w moim uniwersum mają znamiona na ciele. Sakit akurat ma takie na szyi. Tutaj dam gdzieś zdjęcie, żeby lepiej było widać, jak ono wygląda. Yy, I na uszach. Zakrywa to na szyi najczęściej dlatego, że jest czerwone, no i wzbudza niepotrzebne zainteresowanie jego osobą. Ogółem znamiona są zwykle właśnie wokół czegoś, najczęściej wokół nadgarstka lub przedramienia. Yy, szyja nie jest zbyt częstym miejscem na znamie, ale tak akurat trafiło się Sakitowi. Yy, smoki też w moim uniwersum nie mają żadnych skrzydeł, są w zasadzie bardziej podobne do smoków z Chin, a ich rogi rosną tylko do jakiegoś czasu, czyli mniej więcej do dwudziestych czwartych urodzin i mogą mieć różne kształty, bardziej zakręcone lub też całkiem proste. Po raz pierwszy poznali się za pośrednictwem Spiro, czyli właśnie starszego brata Sakita, który jest aktualnie największym przeciwnikiem ich związku i na każdym kroku wypomina, jak to powinni zerwać i przestać się widywać. Spokojnie, Torino nie pomyślał od razu o jakimś dziesięcioletnim Sakicie, jak o materiale na partnera, to byłoby dziwne. Także jak zaczął się ich związek? No, musiało minąć trochę czasu. Dobra, kilka lat. Tak mniej więcej to się wydarzyło po siedemnastych urodzinach Sakita. No i inną sprawą jest to, że oboje przez ten czas musieli zdać sobie sprawę ze swoich uczuć. Sakit myślał, że Torino jest dla niego miły tylko z litości, bo mu go szkoda i normalnie na pewno nie chciałby z nim rozmawiać, a Torino... No, Torino nie mógł przyznać, że lubi Sakita, bo w końcu Spiro często wypominał mu i nadal to robi, że w sumie Torino mógłby mieć każdego, tylko nie jego młodszego brata. Ale bardzo możliwe, że oboje byli zbyt zestresowani i kiedy mieli już szansę być sam na sam, a w sumie to Torino nie wyczuł dobrego momentu, żeby pocałować Sakita i ten uciekł do swojego pokoju. Sakit nigdy się nie całował i nawet jeśli to był tylko jeden nieszkodliwy cmok, to o jeden za dużo dla niego.
Ale po kilku dniach niezręcznej ciszy Torino musiał odebrać kluczyki od swojego auta, które pożyczył Spiro i akurat spotkał Sakita, więc od razu go przeprosił i przyznał, że strasznie go poniosło i ostatnie co chciał zrobić, to w jakiś sposób go zranić. Sam Sakit też w sumie przyznał, że gdyby tak nie spanikował i nie bał się potem do niego napisać, to mieliby tę niezręczną rozmowę już te kilka dni temu za sobą. I tak, aktualnie w historii są razem kilka miesięcy, są ze sobą trochę dłużej niż Tyler i Leo, ale Torino sugeruje, że może dać Sakitowi zapasowe klucze i mogą przenieść jego rzeczy do mieszkania, także Tori nie musiałby ustalać ze swoim chłopakiem jakiegoś dziwnego grafiku spotkań, tylko widywaliby się codziennie. Sam Sakit trochę się waha, bo w sumie musiałby porozmawiać z rodzicami o swoim związku, a nie jest pewien, czy przyjmą to dobrze. Um, co nie zmienia faktu, że podoba mu się myśl o wspólnym mieszkaniu. Tylko dodam, że Sakit bardzo lubi Torina, zwłaszcza jego długie włosy. I tak, Torino często pozwala mu się nimi bawić, na przykład y, zaplatać mu warkocze. I tak samo Sakit bardzo lubi przytulać się do tego puchatego ogona Torina, więc y, często są te sceny pod tytułem Torino sobie siedzi, a Sakit po prostu zasnął przytulony do jego ogona, więc ten nie może się ruszyć, bo nie może go obudzić. Właściwie to można powiedzieć, patrząc na najbliższe znajomości Sakita, że ma jakąś dziwną preferencję do starszych facetów. To nie było zamierzone, przysięgam. Jeśli chodzi o relacje z innymi postaciami, to Sakit ma raczej pozytywne. Zaczynając od Lorenzo, który jest jego dobrym znajomym, może nie nazwałby go jeszcze swoim przyjacielem, ale bardzo go lubi. Był tylko w szoku, kiedy dowiedział się, że Lorenzo jest transmężczyzną. Po prostu nigdy o tym nie myślał, ale w sumie to Sakita za bardzo nie obchodzi jakiejś płci czy orientacji jest ktoś z jego towarzystwa. Nawet czasem o tym zapomina, przez co powstają trochę niezręczne sytuacje między tą dwójką. Również Poppy zalicza się do grona znajomych, z którymi Sakit całkiem lubi spędzać swój wolny czas. Ale nadal Tyler to niewątpliwie jego najlepszy przyjaciel. Ta ruda menda jest idealnym kompanem dla kogoś tak nieśmiałego jak Sakit. Na pewno kiedy Tyler jest obok, Sakit czuje się bardziej pewny siebie, a Tyler ma kogoś, kto go wysłucha i nie będzie oceniał. No dobra, czasami oceniają we dwójkę innych, ale to się nie liczy. Głównie przez Tylera Sakit nauczył się stawiać granice i nie być już galaretą na nogach.
Bycie asertywnym niestety nigdy nie było jego mocną stroną, ale możliwe, że to się zmieni w bliskiej przyszłości. Matthew i Verbin za to są dla niego trochę jak rodzice. Zwykle kiedy ma problem, to idzie właśnie do nich lub dzwoni, nawet częściej do swoich własnych rodziców. Zwłaszcza Verbin często pyta go o oceny ze sprawdzianów i o ile ma czas, to chętnie pomaga przy robieniu pracy domowej, zwykle z tych przedmiotów, których Sakit nie ogarnia aż tak bardzo. A z Katsumim, który jest jeszcze dodałem tego wspaniałego grona, zna się co prawda najkrócej, ale obaj mają starszego brata, który jest trochę bardziej towarzyski, a oni wolą siedzieć w domu pod kocykiem, więc oczywiście, że znaleźli wspólny język. Co do relacji Torina, to ma uroczy bromance z Dylanem. Torino ogółem bardzo lubi się przytulać do wszystkich osób, które uwielbia, więc kiedy tylko widzi Dylana, to nie przepuści okazji, żeby go uściskać. Poznali się przypadkiem w parku i to właśnie Tori zagadał o nowe kolczyki fioletowo-okiego. Jakoś tak wyszło, że Torino jest pewnego rodzaju strefą komfortu dla wszystkich introwertyków w grupie. Tak samo dobre relacje ma z Matthew. Poznali się podczas ćwiczeń na siłowni, po prostu Matthew zerkał na niego kątem oka, a Torino, kiedy to zauważył, uśmiechnął się i zapytał, czy może mu w czymś pomóc. Także może trochę niezręcznie, ale tak też bywa. Zdaniem Torina mijali się potem za często i dopiero kiedy Matthew zaprosił go do siebie, to połączyli kropki, że mieszkają na tym samym osiedlu. Za to bardzo nie lubi Mikiego, znaczy toleruje go do momentu, kiedy ten uzna, że naruszenie przestrzeni osobistej Torina i próby flirtu są jakże wspaniałym pomysłem. Miki uwielbia Torina, niestety bez wzajemności. A ze Spiro, czyli starszym bratem Sakita, ma aktualnie bardzo nieciekawe relacje. Byli jeszcze kiedyś najlepszymi przyjaciółmi, ale Spiro po prostu nie toleruje faktu, że ktokolwiek chodzi z jego młodszym bratem i podejrzewa Torina o robienie najgorszych rzeczy. I to na tyle. Mam nadzieję, że miło słuchało się Wam o moich postaciach. Także do usłyszenia już w kolejnym roku. Także cześć!